Oh yeah! Wait, wait. Wait, eight. Ale mam broń. Gdzie jest trzeci?
Spierdolił się na dół. Albo bije się, kurde, z tym Trumanem.
Co ty mu zrobiłeś, morderco? Morderca!
No czasem trzeba.
Boże, Truman dopiero poznawał tajniki tej gry, a ty go tak zabiłeś brutalnie.
No widział mnie, dałem mu 1,5 sekundy.
I raczej nie zbijemy mu tej tarczy tak szybko. Ta Szarek szarżuje. Komic? Komic? Nie wiem. Jestem zmieszany. A wyjebany, tak się jak wygraliśmy.
Are you sure about that?
O nie, o nie.
Ojej.
Ja nie mogę!
GG, full focus i pocenia.
Ale dzbany z nas.
Co ty zrobiłeś?
Słuchawkami uderzyłem o blat.
A.
Ja się niespecjalnie, wyślizgnęły mi się.
No ty chamie. No nie! Co za
Nie patrz się na niego, jak będziesz się na niego patrzył, to wtedy rozwali szybę.
Ja mam dobry plan. Oliwier.
Yo.
Ja pierdolę. Co w kobietach doceniasz najbardziej?
Osobowość.
Dupę.
A w wyglądzie?
Dupa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chociaż, ale jakby ze wszystkiego bym musiał wybierać, bo bez dobrej twarzy, no to trochę chujowo.
Ze wszystkiego wyglądu.
Musi być dobra twarz. Musi być dobra twarz. Taka przynajmniej dobra, taka okej, taka wiesz.
Wycisz się na Discordzie, Oliwier.
Kurde, nie zauważył go.
Ja sobie pływa grałem na gitarce.
O nie.
No kurde no.
Nie, nie.
Ale weź mnie, weź.
Patrz na nich.
Żadnego.
Przebłagają.
Żadnego, bo nie chcę mieć z nimi na pięku.
Niech cię przebłagają, Tymek, ty decydujesz.
Nie, to ty decydujesz o tym, bo ty masz pistolet. Do ciebie będą mieli problem. Ja nie chcę mieć wrogów.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 ty masz pistolet, to strzelaj.
Musisz wybrać.
Nie, nie, ty wybieraj.
No nie wiem.
Ja nie chcę się
Dobra, poproszę Zgredziu o twoje błaganie o litość.
Nie zabijaj nikogo, pomożemy wam i będzie super, przeżyjemy wszyscy.
No, a Krystian?
Proszę, nie zabijaj. Pomożemy wam.
Cicho.
Orzech, uspokój się. My tutaj mamy komisję. Komisja się zebrała. Okok? No kurde, chyba nie okok.
O.
A to wszystko przez Łukasza.
Czujesz się ukontentowany?
Czułbym się bardziej, jakby Nikalibur dał nam spokój.
Kurna!
No.
Widzisz, Tymek, zadecydowałbyś i byśmy wszyscy żyli.
Tak, na pewno.
Nie.
Dobra, ugrał to.
Akurat kiedy się odwróciłem.
No, nie ugra tego. Chyba że dobra, jednak ugrał.
Ugrał to.
Nie wiedziałem, że to odgra.
Jak on
Dobra, tak jeśli karabinem wam nie zadam obrażeń, to znam inny sposób.
O nie, emotional damage.
O nie.
Kiedy tam psa macie. Jest już.
Który windę wezwał?
Nie wiem.
O,
Ale- Winda z powrotem. Uważajcie na pułapki.
Nie wychodźcie, to jest nasze pole.
O, Oliver.
Si, żyję.
You're alive.
Nie idźcie w prawo, pies tam kusa. Pies kampi na lewej.
Kurwa.
Przeładowuję.
Orzech jest niedaleko.
Ja pierdolę, jak to tej windy nie kliknął, nie?
Kują pewnie.
No więc fajnie.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
<laughs> Okej. No, no, no.
Nie wiem, jak się z tym czuję.
Ja tam pójdę i zamknę gate'a.
No to straciliśmy Tymka.
O nie, o nie, poległ. Biedaczek. Odpierdol się.
Ej, bije ten shotgun, to chuj.
O
Tak myślałem.
Kurde, prawie go zabiłem.
Jesteś debilem, Łukasz.
A,
Jesteś debilem.
To się zgadza.
No szajse.
What the fuck?
Czy mamy gdzieś jeszcze szansę tutaj Pebi to znaleźć?
Nie, to już tylko w lajcie.
Poświęcę się dla pana mądrych słów.
Dobrze, dobrze. Tak ma być, tak ma być.
Dawaj.
Proponuję eksterminację Łukasza.
Znajdź swoje miejsce, to bardzo dobrze.
Swoim ciałem.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O nie, jesteśmy śledzeni przez komputer.
Ktokolwiek znajdzie mikrohit pierwszy, dostanie, nie wiem, bonus.
Misję
Mam mikrohida. Oj kurda, jaszczura.
O, Krystian, Krystian! Krystian, czekaj, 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 Zabij Łukasza, potem możesz mnie zabić.
Ja idę po piątkę.
Ej, pomóżcie! Pomóżcie, bo tu pies mnie goni.
Spierdalaj.
Postójmy tu trochę i może go zwabimy.
Dobry plan.
Ja wezmę broń do niego. Idzie, idzie, idzie.
Chodź tu.
Kto jeszcze żyje?
Ja i Dawid żyjemy jeszcze, jesteśmy full czarny, tylko jeden.
No to MJM nie zostanie.
Pani Kalibur! Pani Kalibur, pa pa! Pa pa! Usmażony
Bardzo dobrze.
Aż się napiję z tego powodu.
Dostajesz darmowy kupon na jednego loda czekoladowego. Kupon na lody z kapitanem. Zaszczyt wpływ. Zginął.
Nice.
O kurwa.
Oh my god.
No, Zredziu, jestem papieżem.
Jeszcze jak?
Gardło mnie boli.
Dobra.
Nie mogę tak robić.
Jak to nie możesz?
Więcej niż dwa razy już mnie gardło boli. Potrzebuję teraz jakiejś ciepłej herbatki i kocy. O teraz ta ekipa się nazywa Ekipa Rumianek, bo potrzebuję jakiś kurwa rumianek.
<laughs>
Nie mogę tego ulepszyć.
O,
Jesteśmy w chuj niegotowi, ale... No, Będzie śmiesznie.
ale jesteśmy szybcy i wściekli jesteśmy.
Team Rumianek, dawajcie.
Team Rumianek, no. Mów, mów, mów.
Team Rumianek, jesteśmy niepozornie niebezpieczni.
Tak.
Rumianek w dużej ilości może być eksplozywny.
Ej, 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 ej.
Jeszcze panowie.
Halo, nie mogę teraz za bardzo rozmawiać.
Jak? Jak?
F, F,
A kurwa, do niego dzwonią. Kurwa, brzeg dzwoni, dzwoni.
Mów. A, jasne, okej, mogę się już rozłączyć?
Wyłącz laser.
Nie mogę.
Dobra, czekaj. Idę tu. Broń gotowe. Rumianek. Widzieli nas, widzieli nas.
Spieprzać!
Team Rumianek!
Czekają.
Nie, nie.
Nie!
Ale Perfekt.
To miało zadziałać na pieska, to miało zadziałać na pieska.
Znajdę inne wyjście.
Dobra, Zgredziu poszedł gdzie indziej, dobra, nadzieja w nim.
Kurwa, Team Rumianek prawie uciekł.
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Pies, pies, pies! Do windy, do windy! Oh shit!
O!
Oh shit! Jeszcze dziad wychodzi.
Najbardziej strategia od nich.
Ja pierdolę.
Może kampić tak obrzydliwie, to jest takie paskudne, że...
O Jezu.
Oj, to co się zrespi, to zależy, czy wygramy, czy nie.
No, trochę.
No.
Boję się. Boję się.
Nie, nie ma tragedii.
No to mamy przejebane.
No, Hida.
Nie przewiduję.
Nie, no ludzie, no.
Chyba że mikrohida im się uda zdobyć.
Nie zdążą już jakieś 2 minuty.
Zgredził, zgredził. Zgredził, nie.
Ja pierdzielę, ile maców jest.
O, Zgredził ma czapkę.
Ale co mu potem, jak drzwi zamykam?
O! Zgredził ucieknie. O, idą do ciebie, idą do ciebie. Musisz negocjować teraz. Jak... Negocjuj o swoje... O nie, on już nie słyszy. He was a good boy.
Negocjacje były krótkie.
Wow, Dawid.
Co już?
Zioło, tak.
Peace.
Co już?
Dołącz do nas tego.
Tak, Miłość.
Dobra, dobra.
Będziesz w naszym teamie.
Ej, dobra, dobra, zwiążemy. Dobra, i szybko, idź, szybko, weź to odprowadź, ja będę straszył.
O. Szybko, szybko,
O cholera.
Divax Last Stand.
Czy on go widzi?
No zabijam go.
Dobra, ma mało życia.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa. Dobra, Michał, błagam.
Ale to dobrze, tak jest.
Jest.
Dobra, nie żyje.
O jest.
<laughs> Co on robi?
Jezu, jaki ten. No kurde, no.
No, no.
Jak on to robi?
Ale zbijają go.
Przeładowuję.
Wcześniej.
Czekaj.
Napierdalać.
No, dobra.
Kur...
Ja jak skurwysyn.
To jest właśnie problem, nie? Że miał dużo wolnego czasu, kiedy dziadek był pod ziemią i nie przeładował w tym czasie.
O nie.
To teraz lipa jest.
O nie.
No, GG.
O nie, to już koniec.
O nie, on ominął, ominął.
Kurde.
Nie no.
A.
Ty co go uleczyłeś?
Tak ciągle, tak ciągle.
O nie.
O nie! Dobra, wytepaj go, wytepaj go.
TP, TP.
Tepnij go.
Kurde.
Kurde.
No i dobrze.
Tak blisko.
Ej.
Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia.